Ksiądz Sopoćko w swojej pracy habilitacyjnej z teologii pastoralnej zajął się pracą wychowawczą Mikołaja Łęczyckiego, jezuity żyjącego na przełomie XVI i XVII wieku. W tym celu musiał przeprowadzić kwerendę w wielu miejscach Europy. Zwiedził biblioteki w Berlinie, Kolonii, Aachen, Brukseli, Antwerpii, Paryżu, Londynie, Genewie, Freiburgu, Mediolanie, Rzymie, Neapolu, Florencji, Padwie, Innsbrucku, Monachium i Pradze. Jakkolwiek tylko w Luwrze w Paryżu, w Innsbrucku znalazł pewne materiały do swojej pracy, to z wyjazdu bardzo dużo skorzystał pod względem duchowym i religijnym. Wziął udział w międzynarodowym kursie liturgicznym w Antwerpii, zwiedził Lisieux, Asyż, Lourdes, Watykan, Monte Cassino, Padwę i inne miejsca kultu, które wywarły na nim niezapomniane wrażenie. Szczególnie kilkudniowy pobyt w Lourdes przyczynił się do wzmocnienia ducha i obudzenia ufności w pomoc Niepokalanej. Jak wspominał, we wszystkich wymienionych miastach większych zwiedził muzea i rozkoszował się w dziełach sztuki znanych w całym świecie. Znanych artystów, jak na przykład Rubensa, w Antwerpii, Michała Anioła, Leonarda da Vinci w Rzymie i wielu innych. Wrócił do kraju zupełnie odnowiony. Po latach, wspominając ten okres, przyrównał go do długich rekolekcji. Szczytem wrażeń i łask był kilkudniowy pobyt w Lourdes. Tam wszystko tchnęło podniosłością i świątobliwością. Niezatarte wrażenie zrobiła procesja z Przenajświętszym Sakramentem wśród chorych. Krzykliwe błaganie ich o łaski oraz okrzyk radości uzdrowionych. Z Lourdes przejeżdżał przez Tuluzę, gdzie oddał hołd świętemu Tomaszowi z Akwinu, w Genewie świętemu Franciszkowi Salezemu, we Freiburgu świętemu Piotrowi Kanizjuszowi.
W Pradze zauważył chłód i obojętność Czechów do spraw religijnych. Groby świętego Wacława i świętego Jana Nepomucena były zupełnie opuszczone, a kościoły prawie puste. W Monachium gościnnie przyjęli go ojcowie franciszkanie, dzięki którym zwiedził tam najważniejsze zabytki. Z nowym doświadczeniem wrócił do Polski, którą powitał z radością. Przywiózł sporo materiału pracy naukowej i zawodowej do pracy wśród alumnów Seminarium Archidiecezjalnego w Wilnie. W 1932 roku powinien wrócić do wojska, ale nowy biskup polowy, Gawina, na jego prośbę zgodził się zwolnić go, by mógł się oddać wyłącznie pracy wychowawczej w seminarium archidiecezjalnym i naukowej na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Stefana Batorego. Praca naukowa wymagała większego skupienia i po pięcioletniej praktyce poprosił o zwolnienie także z obowiązków ojca duchownego w seminarium. Ksiądz arcybiskup Romuald Jałbrzykowski niechętnie udzielił mu tego zwolnienia. Po roku otrzymał znowu propozycję powrotu do pracy wyłącznie wychowawczej w seminarium, ale odmówił, gdyż był już daleko zaawansowany w pracy habilitacyjnej. Ostatecznie habilitował się w 1934 roku. Jak dalej potoczyły się losy księdza Michała Sopoćki? O tym w następnym odcinku. Zapraszam.